Trenuję głównie po to, by rozwijać się, stawać się lepszym zawodnikiem i w przyszłości zostać być może zawodowym kolarzem.
Jeżdżę w klubie od dziesięciu lat i specjalizuję się w kolarstwie przełajowym, które jest odwrotnością kolarstwa górskiego. Najlepszą częścią y, uczestnictwa w klubie są wyjazdy, zgrupowania oraz relacje z kolegami.
Na pewno w zespole jest dużo łatwiej się zdeterminować. Mamy przy sobie innych, którzy też zachęcają cię do tego, poświęcają też czas i jest dużo łatwiej.
Spotykamy się pięć razy w tygodniu, aby trenować mocno, by wzmocnić kondycję czy wytrzymałość, aby wystartować dobrze na Mistrzostwach Polski czy osiągnąć dobre wyniki na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży.
Też nie jest łatwo łączyć tego ze szkołą. Jest to też duże poświęcenie, bo trenuje się około dziesięciu godzin w tygodniu, nawet więcej. Kolarstwo uprawia się całą dobę. Starasz się o to, jak jesz, jak się regenerujesz, jak śpisz i trenujesz.